Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak odpowietrzyć układ paliwowy w Ursusie C trzysta trzydzieści, ale to nie tylko, bo tak samo możecie sobie odpowietrzyć układ paliwowy w, na przykład w innym Ursusie czy tam Zetorze. Więc pierwsze co powiem, może co może być przyczyną takiego zapowietrzenia się układu, więc na pewno uszkodzony wężyk, a i na pewno też w Ursusach i Zetorach często właśnie tym korkiem, właśnie ten korek łapie lewe powietrze, więc jakbyście zauważyli tutaj wyciek, to lepiej nie dokręcać go na siłę, bo tam jest bardzo cienki gwint i można go łatwo zerwać. Tylko wykręcić, włożyć nowy simmering i założyć z powrotem, nie dokręcając tak mocno, bo tam właśnie, tak jak mówię, że jest ten lekki gwint i można go łatwo zerwać. Zawsze po wymianie pompy, czy wtryskiwaczy nawet, albo filtrów paliwa, to zawsze trzeba pompę wtryskową odpowietrzyć. Także jak to odpowietrzyć, to zaraz Wam powiem. Gdy wymieniamy filtry paliwa, to wiadomo, zawsze trzeba ten układ odpowietrzyć, ale najlepiej polecam Wam zalać sobie te filtry po wymianie tak ropą, tak gdzieś tyle. Tak samo ten drugi, wtedy nie będziecie musieli tyle pompować, ale to nie o tym. Także odkręcacie sobie tę śrubkę, znaczy popuszczacie i zaczynacie pompować tą pompką, ręczną oczywiście tutaj. I gdy tu już y, dojdzie Wam paliwo do tego miejsca, to to paliwo nie może być z bąbelkami, tylko musi być już takie czyste paliwo bez bąbelków. I jak napompujecie tu, zauważycie, że Wam już będzie takie dobre paliwo lecieć bez tych bąbelków, dokręcacie to i przechodzicie do filtra dokładnego oczyszczania, więc robicie tak samo, popuszczacie i pompujecie pompką. Gdy już napompujecie i będzie dobre paliwo tu leciało bez bąbelków, zakręcacie to i wtedy już filtry paliwa mamy odpowietrzone. Teraz pompa wtryskowa. Tak samo popuszczacie tutaj tę śrubkę, nie wykręcacie, tylko lekko ją popuszczacie i zaczynacie pompować pompką, tak samo jak przedtem. Pompujecie do tego momentu, aż będzie szło ropa bez powietrza, takich bąbelków. Tak samo robicie, jak będzie leciała Wam ropa tak już dosyć, to zakręcacie i wtedy pompę już macie odpowietrzoną. Teraz, gdy pompę paliwa i filtry paliwa mamy odpowietrzone, otwieramy maskę. Odkręcamy tutaj te dwie nakrętki, tutaj i tak samo z drugiej strony. Odkręcamy je, nie popuszczamy. Odkręcamy je całkiem, tam będzie taki stożek. Wyciągamy tak troszkę, odchylamy tę rurkę. I jak to teraz odpowietrzyć? Wiadomo, można tak samo tą ręczną pompką bić, ale to długo by Wam zeszło nabić takie dobre ciśnienie. Więc ja polecam Wam normalnie Na rozruszniku to kręcić i odpowietrzać. Gdy już tutaj Wam zacznie lecieć ropa, dokręcacie te nakrętki, z drugiej tak strony tak samo i wtedy już macie pewne, że jest odpowietrzony cały układ paliwowy dokładnie. I jeszcze Wam powiem, że jak odpowietrzacie cały układ paliwowy, to warto sobie powycierać naprawdę nawet taką szmatką, że później było widać, gdzie macie wycieki. Jeszcze Wam dopowiem, bo czasem może być taki przypadek, że tą pompką ręczną nie możecie na przykład zrobić odpowiedniego ciśnienia, żeby nabić do tych filtrów czy nawet pompy, to ona czasem może być już zepsuta i warto sobie kupić na przykład taki zestaw naprawczy. To nie jest naprawdę ciężko naprawić to. Tam za pięć złotych chyba, jak ktoś nie umie, to taka nowa pompka kosztuje dwadzieścia złotych, to sobie można wymienić. A co wtedy zrobić, gdy jest winna pompka zasilająca? Jak to wtedy rozpoznać? To już Wam powiem, że najczęściej to jest tak, że jak już jedziecie ciągnikiem, to nagle temu ciągnikowi zaczyna, no braknie mu trochę ropy. Przy przygazówce to jest najczęściej, że on tak nie może się zebrać i, i go tak przydusza. To właśnie wtedy najczęściej to jest winna ta pompka paliwowa, bo ta pompka paliwowa wtedy nie może nabić odpowiedniego ciśnienia, co ma zapotrzebowanie ta większa pompa wtryskowa. I także wtedy już naprawdę musicie sobie wymienić tę pompkę i będzie chodziło. Jeśli macie jakiekolwiek problemy z układem paliwowym, to sprawdźcie sobie takie podstawy, co przedstawiłem dzisiaj w odcinku. A jeśli macie jakieś pytania dotyczące naprawiania ciągników, napiszcie je na dole w komentarzu, a na pewno postaram się Wam odpowiedzieć. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie, cześć.